Tu pan mówił na przykład właśnie o tym, że szynobusy są spalinowe, są tańsze w eksploatacji często niż
Okej, tylko jakby... Mm,
Właściwie
autobus chyba nawet, więc...
tak, natomiast to jest kwestia też wynikająca z uwarunkowań operatorów i przewoźników regionalnych, którzy mają swoje założenia i realizują po prostu swoje przewozy. E, można by powiedzieć, że mogliby w pewnym sensie pozyskać dofinansowanie, natomiast no to jest, tak jak tutaj mówiliśmy o y, kwestiach możliwości finansowania tych środków, którymi będą przewożeni ci pasażerowie. I, i też jakby wybiegania w ich kompetencje. No jeżeli będą te podmioty starały się o pozyskanie o odpowiedniego dofinansowania i uruchomienie dodatkowych połączeń, to okej, to jakby nie, nie wykluczamy tego w pewnym sensie, natomiast pod kątem tych miejscowości i możliwości miejskich i gminnych, no żadna gmina w tym momencie nie może sobie pozwolić na zakup takiego taboru i też uruchomienie swoich połączeń. To jest jakby kwestia też ponadlokalna.
Mhm. Gmina nie, no a jest operator przewozy regionalny na przykład, który dostaje dotacje od państwa z Urzędu Marszałkowskiego i tak dalej. Mówił pan na przykład o tej koncepcji miasta piętnastominutowego bez realizacji kolei miejskiej, to jest niemożliwe do realizacji. Dzisiaj już doszliśmy do takiego momentu, że obsługując miasto tylko autobusami, przejazd linią autobusową z jednego końca Białegostoku na drugi trwa chyba ponad godzinę, więc...
Ale miasto, idea miasta piętnastominutowego nie polega na tym, że my do każdego miejsca dotrzemy w piętnaście minut, tylko o tym, że w ramach naszego miejsca zamieszkania będziemy w ciągu piętnastu minut mieli możliwie dużo źródeł i celów podróży, które będą przez nas zrealizowane różnymi możliwymi środkami transportu. Czyli jeżeli mieszka Pan w jakimś punkcie miasta, to teraz należy tak planować przestrzennie to miasto i mobilnościowo i systemem transportowym, żeby Pan w obszarze piętnastu minut swoim miał może do możliwości realizacji najwięcej źródeł i celów podróży. To też wiąże się z tym, że w gminach w wielu miejscach brakuje punktów usługowych, brakuje punktów handlowych, brakuje podstawowych usług, na które narzekają mieszkańcy w cudzysłowie, że muszą realizować swoje podróże do Białegostoku. Więc tutaj w kontekście tych miast piętnastominutowych jest bardzo wiele do zrobienia, jeżeli chodzi o przede wszystkim o planowanie przestrzenne. Samo przemieszczanie się po Białymstoku, kwestia przyspieszenia funkcjonowania komunikacji publicznej jest zdeterminowana przez infrastrukturę. Chociaż ta infrastruktura i tak, porównując Białystok z wieloma polskimi miastami, jest na bardzo wysokim poziomie, zapewnia bardzo wysokie prędkości handlowe autobusów. Mimo wszystko w sumpie my na pewne działania też wskazywaliśmy.
To ja na przykład mieszkam na osiedlu Zielone Wzgórze, jest budowany przystanek teraz kolejowy osiedle Zielone Wzgórza. Idąc na przystanek kolei miejskiej, jeżeli wiem, o której godzinie odjeżdża pociąg, w pięć minut jestem na dworcu Białystok Główny w centrum Białegostoku. Chcąc dojechać tam autobusem, autobus zatrzymuje się na każdych, na każdym skrzyżowaniu, na każdej sygnalizacji świetlnej, bo mamy genialny system sterowania ruchem, który tak powoduje, że, że na każdym skrzyżowaniu, jak się jedzie, ma się czerwone światło, to system jest po prostu genialny, to mistrzostwo świata, jak ta toaleta, która nie działa.
Za siedemdziesiąt milionów złotych Siemensa.
No i po prostu to mi zajmie co najmniej pół godziny autobusem, także dlatego komunikacja miejska doszła już do takiego jak gdyby etapu, że moim zdaniem nie ma sensu w nią inwestować dalej, bo, bo ona straciła wszelkie zalety szybkości, wygody, ekonomiki.
Tak, tak, na Zielonych Wzgórzach. Tak.
Nie wiem, panie dyrektorze, ile się dopłaca do komunikacji miejskiej w Białymstoku?
Płacę jako podatnik siedemdziesiąt chyba milionów rocznie dopłacamy, tak, do komunikacji miejskiej, plus ludzie jeszcze kupują
sto milionów w ubiegłym roku dopłaciliśmy. I to jest właśnie, i to jest zagadnienie, nad którym należy się pochylić, zastanawiając się, co ile kosztuje, a ile z tego się ma wpływów, czyli krótko mówiąc, ile cała reszta musi do tego dopłacić.
sto milionów. Mhm. A ile w ogóle komunikacja kosztowała w takim razie z biletami? Jakie koszty roczne były w funkcjonowaniu?
Prawie sto pięćdziesiąt, prawie sto pięćdziesiąt milionów.
sto pięćdziesiąt milionów rocznie. Mhm.
Mało?
No dużo.
No właśnie, bo to nie są tanie rzeczy, proszę pana.
No zgadza się.
A czy można zachęcić pasażera, żeby korzystał z tej e, komunikacji miejskiej?
Perswazją.
Bo tak jak ja e, jestem pasażerem i jeżdżę, no to tak, autobusy jeżdżą, jak to się mówi, stadami, czyli przykładowo jak startuję z jednego miejsca, e, mamy przykładowo kilka linii, to te kilka linii jedzie jednocześnie i później dłuższy czas nie ma autobusu. E, część autobusów, e, dokładnie część linii, e, wręcz pokrywają się trasami, e, nie jest w ogóle przemyślana w ogóle, to już i pomijając po drugie, że od lat, e, mniej więcej od dwa tysiące piątego roku, e, trasy komunikacji miejskiej w autobusach, e, są po prostu, linie są skracane, e, linie są po prostu sztucznie robione, że przykładowo mamy wcześniej dziewiętnastka jeździła normalnie do Ulic Górnych, ludzie z tego korzystali, zrobione zostało po remoncie, tak, że dziewiętnastka dojeżdża do...
Ale dlaczego pan się tak wypowiada, bo zapytam pana. Czy pan wie, jakie autobusy jeździły na dziewiętnastce, a jaka to jest, jakie to jest osiedle Dolidy Górne?
No,
To jest osiedle, gdzie jest dwa tysiące ludzi, a tam jeździ autobusy przegubowe wyjeżdżające z dziesięciu. Nie widzi pan tego faktu? Po co pan taką, takie, takie jakieś niekonkretne tezy przedstawia?
Czyli, czyli,
Niech pan,
Ale on tam przedstał
czyli pan dyrektor...
niech pan się skupi, niech pan się skupi, niech pan się skupi na dostępności tej, te, tego transportu, a nie opowiadaniu, że wszystkie linie naraz wyjeżdżają przez całą dobę.
godziny, co godzinę, raz na godzinę, tak?
No, rozmawiajmy konkretnie.
Czy, czyli pan dyrektor przyznaje mi rację, że koncepcja, że mamy krążące po mieście linie jest bez sensu. Lepiej zrobić minibusy, które dowożą ludzi do najbliższego przystanku kolei miejskiej i wtedy ludzie się przesiadają w centrum.
Ale pan w ogóle mówi, pan w ogóle nie ma rozeznania, ilu ludzi jeździ tymi autobusami i co to znaczy minibusami. Ilu ludzi pan zapakuje do minibusa? dwunastu? W Białymstoku? To pan to może zrobić w jakiejś miejscowości pod, pod Juchnowcem. I tam, i tam ma pan przykładową linię dwieście, dwieście jeden, dwieście dwa, która wjeżdża i wozi po piętnaście osób. I dowozi do Juchnowca, i wozi do Juchnowca po to, żeby się przesiedli na sto cztery, a ta sto cztery wiezie już czterdzieści, pięćdziesiąt osób
No i takich linii chyba potrzeba.
Mhm.
i tak dalej. I tak to, i tak to działa, a nie na zasadzie jakieś minibusy po Białymstoku.
No i takie chyba są potrzebne.
Pan ciągle mówi, przepraszam, przepraszam, mówi pan cały czas
ale dziesięciometrowy.
Tak.
o tej, o tej kolei miejskiej.
O kolei miejskiej.
Ja się pana zapytam, a po co jechać na dworzec fabryczny? Co tam jest?
Ale na Białystok Główny
Nie, no,
Nie no po co?
przecież budujecie intermodalne centrum przesiadkowe na Białystok Główny.
No niech pan powie, niech pan powie, koło czego znajduje się dworzec fabryczny, a do kogo należy w tej chwili budynek dworca fabrycznego.
Panie
Więc
Do
dyrektorze, panie
rozmawiania, ja
Głuchołickiego.
dyrektorze, ale to po co budujecie?
zawsze proszę, żeby pan Kosno przestał mówić o tej kolei miejskiej, bo ta kolej miejska przecina Białystok, ale niczego nie łączy.
Panie dyrektorze, to po co
Jak nie łączy?
Ale
No pan
budujecie
co to łączy?
zobacz,
intermodalne centrum przesiadkowe przy
Niech pan
są
dworcu Białystok Główny?
wskaże cele, niech pan wskaże podróż, okej, niech pan wskaże cele podróży łączące ewidentnie, yy, połączone ewidentnie koleją.
Starosielce, są
Gdzie można dojechać do centrum koleją?
Mhm. No ja na przykład, tak jak mówię,
Nigdzie. Do dworca.
do głównego
jadę...
Pan Kosno dojedzie do dworca, niech pan posłucha,
dworca, to on to
Mhm.
dojedzie do dworca i
Tak.
zestarzał się już.
się przysiądzie na dziesiątkę, czwórkę, dwójkę, żeby pojechać dalej, no.
Mhm.
Ale to można w krótkim czasie
No.
No to...
pokonać te odległości, zamiast przebijać się. Yy,
Niech pan sobie przymierzy się, jak jest łatwo dojść do któregokolwiek dworca w Białymstoku. Dlatego kolej teraz próbuje budować te nowe przystanki. Ja życzę im sukcesu. Budują przystanek na Zielonych Wzgórzach, tak? Zbudowali nowy przystanek na Nowym Mieście. Wystarczy zrobić jedną rzecz. Pójść i obserwować, co się na tych przystankach dzieje. I tylko tyle. Bo wie pan, teoretyzować można.
Przepraszam, jaką linią pan przyjechał dzisiaj?
Szesnastką.
Szesnastki.
No.
Dziękuję.
Ale dobrze, dobrze, że pan Kosno nie proponuje metra i tramwaju.
A o co chodzi? Nie, proszę pana, był pomysł metra wzdłuż Zawad, tak? Wyburzymy tam, co jest i zrobimy obwodnicę kolejową metrem, no. Tak był, więc spokojnie.
Kolejowa obwodnica Białegostoku, tak.
Pan na przykład mówi też o tym, o tym słynnym wydarzeniu w dwa tysiące dziewiątym roku. To ja muszę panu to powiedzieć, bo panowie widzę, jakby pewne rzeczy ogarniacie. Był taki dzień, tak? Piękny rozkład, mam zachowany ten rozkład, bo on się składał z tego, że można było, było wsiadać, ale jak to było zrobione?
Mhm.
Przewozy regionalne, e, Intercity, wszystkie te, nie wiem jeszcze jakie tam były linie kolejowe, ale oni wszyscy się zgodzili na to, że w tym dniu możesz wsiadać do naszych pociągów. I wtedy jak się zrobiło taki rozkład z dworca w Starosielcach, to on jakoś wyglądał.
Tak.
Ale jak się tam zostawiło przewozy regionalne, to tam nie było niczego. I, i krótko mówiąc o kolei, naprawdę nie rozmawiajmy o kolei, my się zastanawiamy w Białymstoku, jak zorganizować ten transport, żeby on jeździł szybciej, żeby było, żeby było środowisko, które wspiera pomysły na budowę buspasów, a nie wspiera to, żeby jeszcze wpuścić kogoś tam więcej na te buspasy, bo te buspasy powinny być wolne tylko dla autobusów.
zgoda, tutaj tak.
I, i to wie pan, dlatego jak słyszę, że, że jacyś motocykliści chcą jeździć po buspasach, a dlaczego?
Absolutnie.
Bo co?
Absolutnie.
Nie, no ale wie pan, właśnie o to chodzi. I teraz jakby trzeba szukać takich rozwiązań w infrastrukturze, która istnieje, bo tak jak panowie tutaj dzisiaj pokazali, kolej jest na przykład bardzo kosztochłonna, tak, zbudowanie czegoś. Padło hasło o Choroszczy. Powiem panu, kiedyś na przykład przed kilkoma laty były takie rozważania, bo nie wiem, który to był rok, ale z dziesięć lat temu już może nawet i więcej. Słyszeliście panowie, że był taki pomysł na przykład na mm, jakąś sortownię poczty pod Choroszczą?
Tak było.
I gdyby tam wtedy za tym pociągnąć jakąś linię kolejową do samego Białegostoku, no bo tak poczta chyba tą koleją by się jakoś tam sprawdzała, tak?
No, przydała.
No to, to była taka szansa, ale takich sortowni, taka sortownia nie powstała. W związku z tym też nie ma jakby przesłanek do tego, żeby myśleć o czymś tak e, kosztochłonnym jak budowa nowej linii z Choroszczy, bo nie ma żadnej kolei koło Choroszczy.
Dobrze, ale to mogę jedno zdanie.
Poza tym, wie pan, no,
Ta Choroszcz ma ilu mieszkańców? Taki Wasilków ilu ma mieszkańców? Yy, Zabłudów. To są konkretne liczby mieszkańców, którzy, którzy jednak zakupy, rodzina, yy, praca
Do pracy.
ale wie pan, na czym rzecz polega?
jakieś.
Że jest cały czas pytanie, a ile to będzie kosztowało? I nie, nie, no to od tego trzeba zacząć. Bo jeżeli na przykład Elon Musk myśli o Hyperloopie, to jak pan myśli, po ile tam będą bileciki? Że się z San Francisco do Los Angeles tam w godzinę dostaniesz, tak? No ale to będzie kosztowało setki dolarów, ale będą klienci, którzy z tego skorzystają. Ale to znowu nie jest rozwiązanie na masową skalę. Więc po prostu pewne rzeczy jakby no, trzeba dopasowywać. Ten plan, e, tutaj pan pytał o lotnisko, no tak, okej, ja rozumiem. To ma jakby pewną wymowę, żeby ten ośrodek się mógł rozwijać, tak? I to jest do tego potrzebne. Każde miasto, które ma lotnisko, na tym korzysta. My w Białymstoku jakoś słyszę, nie mogę tego zrozumieć, dlaczego nie umieją ludzie zrozumieć, że to jest jakaś korzyść dla miasta. W
Panie dyrektorze,
To, to jest,
Rotterdamie, w
ale to
tutaj na pewno się nie zgodzimy.
Rotterdamie, proszę pana,
Jeśli
ale pan sam powiedział.
lotni, w Rotterdamie lotnisko widać.
wejdziemy w szczegóły, to się nie zgodzimy. cztery i pół kilometra od samego centrum, od ratusza, żeby tutaj lotnisko. Kto stąd poleci?
A wie pan, gdzie jest lotnisko w Rotterdamie?
Ale Boże, ale, ale z Białegostoku nikt nie poleci do, do, do
No niech pan zobaczy. Ja pan panu powiem tak.
Panie dyrektorze, przed chwilą sam pan
Mediolanu, do
Ja, ja
powiedział,
Londynu, gdzieś tam.
panu powiem,
ile to będzie kosztować. Ile to będzie
Tak jak to
ale to
kosztować?
ludziom miasto próbuje
nie o to chodzi.
No.
Panowie, ja coś...
wtłaczać, oszukiwać.
Pamiętacie, jak była budowana opera?
Tak.
Było głośno.
Była taka fajna rozmowa w mediach, było pytanie, no ale, ale jak to, ile to będzie kosztowała ta opera i tak dalej.
Miała kosztować pięćdziesiąt milionów, kosztowała na koniec dwieście pięćdziesiąt.
Ale teraz powiem panu tak. Pan Jacek to powiedział bardzo fajnie, bo mówi tak, nie było opery, to nie chodziliśmy. Będzie opera, zaczniemy chodzić. I co? Proszę iść kupić bilet do opery. Takie proste? Na pewno w kasie nie ma.
I, i dwadzieścia milionów rocznie trzeba do niej dokładać, panie dyrektorze.
Trzeba kupować, trzeba kupować z wyprze... Proszę pana, a do czego nie trzeba? Do przedszkola nie trzeba? Do szkoły nie trzeba?
No trzeba, tylko, tylko chodzi o to, żeby...
Do komunikacji miejskiej nie trzeba? Do dróg nie trzeba?
Trzeba, trzeba, tylko chodzi...
Wszystko się, proszę pana, nie dokłada, tylko się finansuje właśnie poprzez to, że ludzie za coś płacą, jakieś rzeczy się rozwijają, są finanse miasta i miasto tymi pieniędzmi może gospodarować. W pana imieniu również.
To ja, to ja bym wolał kolej miejską od, od opery w Białymstoku, szczerze mówiąc.
No to niech pan spróbuje ją tylko...
Opera była dobrym pomysłem, sprawdza się.
Ja sobie pozwolę, przepraszam panowie, przepraszam, ja sobie pozwolę tak troszeczkę uciąć, bo wydaje mi się, że
Tak?
Proszę.
troszkę się zagalopowaliśmy.
Polemiki wchodzimy tutaj.
Wchodzimy w polemiki i e, sam w sobie S U M P ogranicza się do pewnego obszaru, do naszej mobilności miejskiej, o, mobilności między poszczególnymi gminami.
Dokładnie.
To, o czym my już rozmawiamy, czyli o kolei i tak dalej, również miejskiej, to już jest planowanie regionalne. Tym zajmuje się województwo, tym zajmuje się Urząd Marszałkowski, tym będą zajmować się czy przewozy regionalne, czy Polregio, czy spółka kolejowa wojewódzka, ponieważ to już są przewozy regionalne. To są pieniądze dużo większe, pieniądze również regionalne. Nie mówiąc o lotnictwie, które oczywiście będzie dawało nam pewien potencjał, będzie generatorem ruchu, będzie zbierało ten ruch.
koło niego się coś rozwinie, ale z tego lotniska nie polecimy do Choroszczy, prawda?
No nie jest to regionalne oczywiście.
Jeżeli polecimy, nie wiem, jeżeli to będzie lotnisko w tej skali regionalnej, może
Chyba że tym dronem.
Helikopterem.
dolecimy do, mo, może do Modlina, może do jakichś takich lotnisk, natomiast w skali sumpu nie będziemy o tym rozmawiać.
Helikopterem tak. Ratownictwa medycznego.
Tak jak mówił kolega, po pierwsze lotnictwo bardzo dużo emituje e, zanieczyszczeń, po drugie to jest zdecydowanie ponadregionalny ruch.
Mhm.
Dla, e, dlatego na etapie sumpu my skupiliśmy się na tym, co tutaj i teraz, i również kolej, o której tutaj rozmawiamy i e, jest ona lobbowana, tak miasto Białystok, jak i włodarze gmin, jak i całe Stowarzyszenie Białostockiego Obszaru Funkcjonalnego może lobbować za zbudowaniem kolei, za uruchomieniem połączeń, natomiast gminy same tego nie zbudują, prawda? Zwróćcie panowie uwagę, jeżeli śledzicie wszelkiego rodzaju projekty Kolej Plus i tak dalej, ile to trwa, ile trwa zbudowanie tego, ile trwa homologacja, ile, co więcej, jak łatwo można się dostać na tory, których zarządcą jest P K P P L K. Bardzo trudno. Więc coś takiego jak wytworzenie kolei miejskiej, którą będzie organizował Białystok, w obecnej rzeczywistości jest niemożliwe.
Przerwę. Te rzeczy aktualnie rządzący potrafią to bardzo szybko rozwiązywać.
Tak. Jak peron we Włoszczowej na przykład.
No, na przykład.
Okej. Niemniej do kolei przejdźmy poziom wyżej, czyli do regionalnego planu transportowego, który został uchwalony.
Uchwalone.
Można do niego wrócić, tam można lobbować. My tutaj zajmujemy się obszarem i to tutaj staramy się zrobić to, co jest dla obszaru najważniejsze.
I bardzo cenne jest to, co powiedział o tym regionalnym planie, że polecam zapoznać się z jego lekturą, bo tam też jest cała taka sfera dotycząca diagnozy sytuacji.
Mhm.
I
Mhm.
Tak jest.
tam są różne zjawiska i różne stany bardzo dokładnie opisane i warto sobie dokładnie to poczytać. Wtedy jakby dostaje się obraz, dlaczego pewne rzeczy albo decyzje idą w takim, a nie w innym kierunku.
Tym bardziej, że jest to dokument świeży, uchwalony niedawno, w zeszłym
W zeszłym roku.
Tak, tak, to jest absolutnie aktualna sprawa.
roku. Także to jest absolutnie aktualny, jakby obowiązujący na ten moment dokument.
No tak, ale jesteśmy na konsultacjach społecznych, więc na przykład ja rozumiem, że pan dyrektor, który zarządza autobusami, będzie lobować na rzecz autobusów, ale ja jako mieszkaniec miasta mówię, że bez kolei miejskiej rozwój systemu
I zapisaliśmy.
Zapisaliśmy.
Okej.
komunikacji w Białymstoku po prostu nie będzie w ogóle atrakcyjny dla ludzi, bo...
Ale ja wiem, że... Ale ja muszę panu powiedzieć, panie Kosno, że pan jeszcze na pewno ze dwadzieścia y, da tez, które udowadają pana, pana pomysł. Bo, ona, bo sam pomysł jest, ale jeszcze przydałyby się tezy, które to udowadniają.
Mhm. Tezy, tak?
Tak, tezy. Takie musi pan napisać tezy, które to udowadniają, że ta kolej jest nam potrzebna.
Tak, ile osób by tym jeździło przede wszystkim?
Mhm. No to na przykład mam tu zapisane właśnie, że dwudziestego drugiego września dwa tysiące czternastego roku, kiedy ten jeden dzień był taki eksperyment, skorzystało z tego tysiąc pięćset osób.
O Jezus Maria. No. A słyszał pan, był pan na tym spotkaniu i powiedział facet, który robił te ankiety i się pytał tych, tych pięćset, tysiąc pięćset osób, że jeden człowiek powiedział, że wsiadł, bo, go to, bo mu ta trasa pasowała, a cała reszta powiedziała, że z dziećmi wsiadła dla ciekawości, bo dzieci jeszcze koleją nie jechały.
Mhm. Z ciekawości. Tak, ale
No ale
No i,
panie dyrektorze,
to, to, trudno się
i pan
to tak jakby pan
dziwić.
co?
zaprzeczał, że w Warszawie bez metro nie jest najważniejszym
I to ma być argument według pana?
S K M
kręgosłupem
Normalna rzecz.
Ale jaka, ale wie pan co, ja Coś panu powiem.
komunikacyjnym.
Wie pan, czym się różni metro od y, do przeciętnego autobusu?
Że nie staje na każdym skrzyżowaniu, tak jak w Białymstoku kolej miejska.
Po pierwsze staje co pięć kilometrów, po drugie jeździ z prędkością, poza tym jest taki potencjał, że na, tym, na tych stacjach metra się wymienia na przykład na godzinę dwa tysiące ludzi.
Mhm. Duże zagęszczenie ludzi, tak jest.
Czyli jest, tak, więc jeżeli pan poczyta, y, poczyta plan transportowy regionalny, to tam jest na przykład e, w którejś edycji było takie, jest taka konstatacja, że akurat poziom urbanizacji terenu województwa białostockiego jest daleko różny od na przykład województwa śląskiego czy małopolskiego, w związku z czym jakby ten, ta, ta kolej nie ma takiego potencjału, bo nie jest w stanie nazbierać tylu pasażerów, żeby to miało jakąś, jaki, jakiś, jakiś, no, jakąś siłę taką transportową, tak?
Mhm. Sąsiedzkie przystanki.
Szanowni Panowie, ja no niestety, ale chciałbym też po części wrócić do tematyki naszej, trochę jednak ukierunkować tę dyskusję. Za wszystkie te głosy Państwu dziękujemy, które Państwo tutaj zgłosiliście do naszego projektu. Widzimy, że coś w rodzaju panelu transportowego, przynajmniej w Białymstoku, miałoby tutaj rację bytu, jeżeli chodzi o Państwa argumenty i dyskusje, bo widzimy, że tych kwestii jest pewnie wiele, które mielibyście do dyskusji, natomiast no to jest jakby też inny, inne spotkanie, inny charakter. Tutaj dzisiaj chcieliśmy Państwu przedstawić zapisy dokumentu. Liczymy na to, że jeżeli Państwo nie macie w tym momencie jeszcze być może jakichś dodatkowych uwag, to, to będą one mogły być zgłoszone w ramach tych formularzy, które udostępniamy. E, także ja dziękuję Państwu bardzo za uczestnictwo, za wysłuchanie naszej prezentacji i tych kwestii, które były. E, też wiemy, że wiele kwestii się pojawia, może wiele kwestii się urodzi. Sam dokument my jeszcze konsultujemy, jesteśmy na etapie projektu. Także ja za dzisiaj bardzo dziękuję. Zapraszam do konsultacji jeszcze w formie online.
Dzięki.